Siema, siema, widzę, poznajecie to miejsce? No na pewno poznajecie. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Co wylosuje, tym buduję. Dawno mnie tutaj nie było. Zasady znacie. Jak nie znacie, no to wpadajcie na pierwszy odcinek z tej serii. Lecimy. Mam, o kurka, łupkowane cegły. Endowe cegły, czerwone. Oj, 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 teraz to jest totalna losowość, widzę. O kurka, o kurka, bo to jest totalna losowość, widzę. Nic mi się tu w kupę nie łączy. Zobaczymy, jakie wymiary chociaż. Ja. Może najpierw uszykuję sobie wymiary, bo to trochę potrwa. Taki podkład i myślę, widzę, że zrobimy sobie taki dom ala Hobbita. I totalnie zalesiony. Dobra. A zalię tutaj sobie gdzieś posadzimy z tą drugą kwitnącą. A w sumie dookoła zrobimy. Niby coś, niby nic. Tak to ma wyglądać. Dobra, teraz ściany będą białe. Najgorsze utrudnienie to jest to, że tutaj, że musimy wszystkie użyć bloki. Dobra. Tutaj zrobimy sobie podłogę taką. O, tutaj jeszcze. Podłogę sobie w paski zrobimy, czemu nie? Czarne paski i takie paski. Tylko ja bym chciał odwrócone. To jest to robiliśmy w ostatnim odcinku. W podobie. Dobra. Co mamy jeszcze za bloki? Te. Ten gdzieś to pod te. A nie, bo to tak się nie da. To przed azalię. O, gdzieś tak. To jest totalna losowość. Taki domek losowy, można powiedzieć. Beczki tutaj będą. Nie pytajcie czemu. No sam nie wiem. Ładnie może nawet wyglądają.
Endowe te cegły. I okna. Takie szkło użyjemy. Tu z tyłu użyjemy jasno-niebieskie. Tu. Tu. Dobra. Mogę wejść czy nie mogę? Dobra. Stojak, nawet dwa. Tak odwrócone. Tak, teraz. Teraz bym się wziął za to. Te weźmiemy sobie. Tak będzie i teraz tutaj tak. Drzwi tu nawet nie będzie. I sorry w ogóle, że taki krótki odcinek widzę, ale po pierwsze mam naukę, a po drugie mam spore problemy z telefonem, muszę, nie wiem, naprawić, nie wiem, co ja mam z nim zrobić. Totalnie cały czas mi się wyłącza nagrywanie. Wy widzicie płynnie sobie zaraz i w ogóle, ale u mnie to jest co 5 sekund przerwa. Muszę od nowa zaczynać nagrywanie. No nawet przed chwilą teraz jak gadam była przerwa. No, jest to lekko denerwujące. Dobra, nasz domek Hobbita prawie gotowy. Jeszcze tutaj dodać te. A dokładnie to 3. Jakiś ten domek klimacik ma na pewno. O. Proszę bardzo, tutaj tak. Łóżko niebieskie. Kury. Wiadomo. Niedźwiedź polarny w piwnicy. Też wiadomo. Kurka, niedźwiedź. Dobra, niedźwiedź polarny w piwnicy. Proszę bardzo. Czekajcie, weźmiemy sobie jeszcze lampy. Tu jest lampa. Nie. Tak, stojaki. No co? Tak domek wygląda. Myślę, że wyszedł nawet fajnie. No i co? No i elo.